Dzień dobry. Zobaczcie, niedaleko mojej działki są ścinane drzewa. W związku z budową drogi, z jednej strony jest to zła informacja, ale z drugiej, akurat dla mnie, można powiedzieć, że dobra. Zobaczcie, ile tutaj zostało wyprodukowanego materiału do ściółkowania. Są to takie zrębki, którymi bardzo fajnie można sobie wyściółkować rabaty. Tutaj kolejne bardzo zdrowe, duże drzewa. W tle zresztą słyszycie rozdrabniarkę, która rozdrabnia te wszystkie gałązki na takie właśnie zrębki. Są również takie stare drzewa schorowane. Jak widzicie, tutaj w środku właściwie puste. Z nich też robi się zrębki, ale akurat takich zrębek nie zaleca się do stosowania w ogrodnictwie, ponieważ mogą one przenieść wszelkiego rodzaju choroby na nasze rośliny. Ja w dzisiejszym odcinku pokażę Wam wszystkie moje rośliny, które zostaną właśnie wyściółkowane takim oto materiałem, czyli tymi zrębkami, które pobrałem sobie całkiem niedaleko. Pobrałem sobie oczywiście ich o wiele więcej. No i tutaj pierwsza z roślin. Trzeba ją tylko jeszcze wypielić. Jak myślicie, co tutaj rośnie? Maliny. Malinki, które są tutaj strasznie zachwaszczone. Nagrałem kiedyś odcinek o tym, jak pielęgnuję zaniedbane maliny. No ale jak widzicie, dalej rosną tutaj pokrzywy. No i trzeba coś z tym zrobić. Dlatego nim użyję tych zrębek, muszę się zająć tą rabatą. Malinowy zakątek już oczyszczony z wszelkiego rodzaju chwastów. No i widać tylko gołą ziemię. I na taką ziemię bardzo fajnie jest wysypać zrębki, które zahamują rozrost chwastów, będą utrzymywały podwyższoną wilgotność gleby, a także oczywiście dodadzą waloru estetycznego.
Pod maliny możemy wsypać nawet 5-centymetrową warstwę tych zrębek, ponieważ maliny są bardzo silnie rosnącymi roślinami i one z łatwością przebiją ten pancerz, który stworzą te zrębki. No a na przykład już takie rośliny płożące, no z czasem oczywiście i tak przebiją i będą tutaj rosły, ale będą miały utrudnione zadanie, właśnie te chwasty. No i jak widzicie, z takiego wiaderka dosyć grubą warstwę sobie tutaj wsypałem, a za chwilę jeszcze ją tak troszkę porozrzucam, żeby była równomierna. Wyściółkowane maliny wyglądają w taki sposób. Przyznacie, że bardzo estetycznie, nie to co wcześniej. Widać przede wszystkim tylko i wyłącznie maliny, które w takim oto środowisku będą rosły o wiele lepiej. Ponieważ taka materia organiczna poprawi w zdecydowanym stopniu uwilgocenie gleby, właściwości termiczne tej gleby, zrębki ograniczą zachwaszczenie, nie będzie tu się tworzyła żadna taka skorupa ciężka dla tych malin. Ziemia nabierze takiej lekkiej struktury gruzełkowatej. Po kilku godzinach pracy, oczywiście z przerwami na odpoczynek, udało się te śliczne maliny doprowadzić do porządku. Teraz przez jakiś czas będę miał spokój z przerastaniem chwastów, no i maliny spokojnie sobie dorosną aż do pierwszych owoców, które naprawdę są bardzo smaczne. Tak oto wyglądają moje trzy malinowe zagony. A kolejnym krzewem, gdzie możemy wykorzystać zrębki, jest borówka amerykańska. Tą borówkę, jak widać, ściółkuję na bieżąco, ale nie zaszkodzi dodać jej kolejnych zrębek, tym bardziej, że zobaczcie, znalazłem również takie figury geometryczne, drewniane, no ale na taczce mam również zrębki, które po prostu dosypię. Dla borówek najlepiej sprawdzają się takie zrębki typowo iglaste. Nie to co w malinach, gdzie takim najlepszym rozwiązaniem było zastosowanie zrębek mieszanych, czyli troszkę z liściastych drzew, troszkę z iglastych, a dla takich borówek, które lubią środowisko kwaśne, najlepiej sprawdzą się zrębki z drzew iglastych.
Takie też zastosowałem, ale tutaj taką największą ciekawostką jest chyba ta aranżacja, którą sobie wykonałem z takich pozostałości po ściętych drzewach. Tworzą one takie fajne figury geometryczne, no i mam taką swoistą ozdobę tej rabaty. Wyściółkować możemy również porzeczki. Zobaczcie, mam takie tutaj oto porzeczki, które powolutku już tutaj owocują. Widać małe owocki. No i żeby nie zakłócać tego procesu, bo tam gdzieś na dole rosną jakieś drobne chwaściki, warto również wysypać tutaj taką taczkę mieszanych zrębek, czyli z drzew liściastych, a także iglastych. Taka ściółka organiczna w miarę upływu czasu pod wpływem działania mikroorganizmów ulegnie swoistemu rozkładowi, dostarczając jednocześnie glebie takiej dobroczynnej próchnicy. Jednocześnie taki krzew porzeczki możemy spokojnie zasilać jakimiś gnojóweczkami sporządzonymi na bazie na przykład pokrzyw, żywokostu i tym podobnych. Tutaj też najlepiej zastosować taką warstwę około 5 cm. Kiedy zaobserwujemy na przykład, że pod tym krzaczkiem stworzyła się już taka fajna warstwa próchnicza, możemy dosypać zrębek, a tą taką warstwę próchniczą przenieść na przykład na kompost, na kompostownik, gdzie fajnie to się jeszcze wszystko przerobi, a my będziemy mieli pod porzeczką świeżą warstwę zrębek, która z czasem znowu stanie się próchnicza, no i zdecydowanie ograniczy rozrost chwastów. Tak wygląda obsypany krzew porzeczki czarnej, również myślę całkiem estetycznie. Kolejnym krzewem, który rośnie sobie na mojej działce, ba, nawet ma pierwsze już nawet takie dojrzałe owoce, to jest krzew jagody kamczackiej. Zresztą jagoda kamczacka owocuje najwcześniej z wszystkich krzewów owocowych, na mojej działce przynajmniej. No i taką kamczatkę również, zobaczcie, tutaj obsypuję takimi zrębkami.
Na mojej działce rosną również wrzosy, które również obsypuję takimi świeżymi zrębkami. Wrzosy po wczesnowiosennym cięciu już prezentują się całkiem ciekawie. Jak widzicie, są już zielone i zaczynają swój start. No i ostatni już krzew na mojej działce, który jest dopieszczany zrębkami. Jest to jeżyna bezkolcowa. Wygląda ona w taki sposób. A tutaj na dno wysypię za chwilkę troszkę zrębków, ponieważ został mi jeszcze jeden worek. Tutaj sposób obsypywania tego krzewu jest podobny, tak jak w każdym innym wypadku, ale ja Was chciałem jeszcze ostrzec, abyście nie stosowali w swoich ogródkach takich zrębek z drzew, które były porażone chorobami kory, drewna, patogenami takimi jak rak drzew, srebrzystość liści, zaraza ogniowa, guzowatość korzeni oraz chorobami pasożytniczymi. Te wszystkie patogeny mogą stanowić bardzo duże zagrożenie dla naszych upraw. Dlatego starannie przyglądajcie się materiałowi, który zamierzacie pobrać i wykorzystać do ściółkowania swoich rabat oraz grządek, ponieważ musi on być naprawdę zdrowy. Najlepiej, gdyby był taki przekompostowany minimum przez rok i wtedy mamy gwarancję, że jest on bezpieczny. Ja swój materiał do ściółkowania pobrałem z miejsc, o których wiedziałem, że te drzewa, które były tam zrębkowane, były naprawdę zdrowe. No i z jednej strony szkoda tych dużych drzew, że zostały ścięte, no a z drugiej strony taki materiał warto wykorzystać, tak jak tutaj w moim przypadku, do wyściółkowania krzewów na działce. A ściółkować zrębkami można nawet truskawki, wtedy one są naprawdę szczęśliwe, ponieważ żaden chwast nie zakłóca ich rozwoju. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę, trzymajcie się, cześć!